Cześć! W tym filmie chciałbym zaproponować Wam wspólne przygotowanie do matury rozszerzonej z języka angielskiego, a mianowicie do zadań leksykalno-gramatycznych, czyli zadania siódmego, ósmego i dziewiątego. Em, Typy zadań, na które możecie tam natrafić, to zadanie typu wstaw brakujący pojedynczy wyraz do luki, to mogą być transformacje zdań, tłumaczenie fragmentów zdań, słowotwórstwo, wybór jednej poprawnej odpowiedzi z czterech możliwych. W tej serii filmów będę Wam pokazywał zadania z tych kategorii zadań i Waszym zadaniem będzie zatrzymać filmik, rozwiązać to zadanie samodzielnie, a następnie ja postaram się wytłumaczyć, która odpowiedź jest poprawna i, i wyjaśnić dlaczego. Jeżeli taka forma przygotowania Wam się podoba, dajcie o tym znać w komentarzu, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś uwagi, co można poprawić, co można zmienić, czy może coś dokładniej trzeba wytłumaczyć, a może gadam za dużo, również dajcie znać w komentarzach. Zatem przejdźmy do pierwszego zadania. Jest to zadanie typu A B C D. Zatrzymajcie film i spróbujcie rozwiązać to zadanie. W pierwszym przykładzie ym, trzeba się wykazać znajomością czasowników frazowych, phrasal verbs. No i tutaj ym, prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź look down on. I tutaj chodzi o to, że e, kiedy ta Karen stała się menadżerem, to po prostu zaczęła traktować innych z góry. W drugim przykładzie, zresztą tak samo jak w trzecim, trzeba się wykazać znajomością słownictwa. Po prostu trzeba znać słówka, które są tutaj podane. I największym problemem jest to prawdopodobnie, że te wyrazy są do siebie podobne, jeśli chodzi o znaczenie. Mamy tutaj przodków, potomków, współpracowników i następców. I tutaj prawidłową odpowiedzią są przodkowie, czyli ancestors. W przykładzie trzecim prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź B, persecution. Ponieważ chodzi tutaj o to, że ci uchodźcy, refugees, opuścili swój kraj, żeby uniknąć prześladowań, a nie na przykład imigracji. Pozostałe słowa po prostu nie pasują do tego kontekstu. W przykładzie czwartym um, tutaj um, musimy wiedzieć, jaka forma czasownika występuje po I'd love, I'd like.
Po takiej formie, po, po, takim, po takiej frazie y, musimy użyć bezokolicznika z to. Czyli na pewno odpada nam odpowiedź A i B, bo tutaj nie ma to. Zostaje C i D. I teraz musimy się zastanowić, bo mamy tutaj w C bezokolicznik taki zwykły, który odnosi się do teraźniejszości lub przyszłości, a w D mamy bezokolicznik, który odnosi się do przeszłości. W tym zdaniu chodzi o przeszłość, o ostatnie urodziny. Dlatego prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź D, czyli taki bezokolicznik przeszły. No to co, przejdźmy do kolejnego typu zadań. Tym razem jest to zadanie, które polega na wstawieniu jednego, jednego wyrazu do luki. Zastanówcie się, zatrzymajcie film i za chwilę omówimy. W tego rodzaju zadaniu e, najważniejsze jest to, żeby bardzo dobrze zrozumieć kontekst. Czyli nie wystarczy tylko przeczytać, co jest przed luką, ale warto też przeczytać, co jest po niej, ponieważ podpowiedź dotycząca tej luki może znajdować się w tej części albo w tej części. Dlatego warto przeczytać wszystko i dopiero później zastanawiać się nad odpowiedzią. Jeżeli od razu nie wpadniecie na odpowiedź, zastanówcie się, jaka część mowy może się tutaj pojawić. Czy będzie to czasownik, czy będzie to przymiotnik, czy będzie to rzeczownik. Jeżeli rzeczownik, to może w liczbie mnogiej, a może w liczbie pojedynczej, bo przed luką może stać przedimek określony. Jak mm, dojdziecie do tego, jaka to jest część mowy, łatwiej będzie Wam później wpaść na to słowo, które jest tutaj potrzebne. Ostatecznie możecie również przetłumaczyć to sobie w głowie na język polski i spróbować uzupełnić tę lukę po polsku. Jak ta metoda nie zawsze działa, bo język polski oczywiście różni się od angielskiego. W pierwszym przykładzie prawidłową odpowiedzią jest match. Chodzi o to, żeby ta sukienka pasowała do butów. Chodzi o dopasowanie, czyli match. Jest to tutaj czasownik w formie bezokolicznika. Nie pasuje tutaj słowo suit, nie pasuje tutaj słowo fit. Suit i fit bardziej odnoszą się, odnoszą się do... Mm, fit bardziej odnosi się do rozmiaru, natomiast suit bardziej odnosi się do wyglądu. Na przykład coś może pasować do naszych włosów, czy do naszego, mm, na, na, naszej karnacji. Natomiast match oznacza, że coś jest do czegoś dopasowane. Te buty są dopasowane do tej sukienki.
W przykładzie drugim mamy do czynienia z, ze stroną bierną. I tutaj e, mamy czasownik to be, mamy trzecią formę czasownika, past participle, i brakuje tutaj jednego słowa. I tutaj chodzi o to, że to, że to przyjęcie, reception, tutaj nie jest recepcja, tylko przyjęcie, e, było przeprowadzane, było organizowane w danym momencie w przeszłości. Dlatego potrzebny jest tutaj czas past continuous, tak jak już powiedziałem, w formie strony biernej. Dlatego prawidłową odpowiedzią jest tutaj being. W przykładzie trzecim e, bardzo ważne jest to, żeby doczytać, co jest tutaj dalej. Ponieważ możemy wyczytać, że na tę imprezę wszyscy ubrali się w hawajskie koszule i mieli kwiaty zawieszone na, na szyi, a to, ta osoba jako jedyna przyszła w stroju formalnym, więc tak naprawdę nikt nie przyszedł w stroju formalnym, dlatego prawidłową odpowiedzią jest tutaj nobody. Nobody was wearing. Czy można wstawić anybody? Nie można wstawić anybody, ponieważ słowo anybody, tak jak każde słowo z any, nie jest przeczeniem. A tutaj potrzebujemy przeczenia. Słowo nobody zawiera w sobie cząstkę no, co sprawia, że jest to słowo przeczące. W przykładzie czwartym musimy po prostu wiedzieć, z czym się łączy słowo bottom. Bottom, tak samo jak top, łączy się z przyimkiem at. At the bottom, at the top. I taką odpowiedź tutaj wpisujemy. Przejdźmy do następnego zadania. Tym razem mamy do czynienia ze słowotwórstwem. E, tutaj znowu warto zastanowić się najpierw, jaka część mowy będzie wykorzystana, czy czasownik, przymiotnik, e, rzeczownik, czy liczba mnoga, czy liczba pojedyncza, czy słowo negatywne z jakimś sufiksem, czy z jakimś prefiksem, czy słowo pozytywne. Zastanówcie się, zatrzymajcie film. W pierwszym przykładzie prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź explosion. Chodzi tutaj o rzeczownik. No, rzeczownik od explode to explosion. W przykładzie drugim szukaliśmy intrygującego trójkątnego domu. Jaki, jaka, jakie trójkątny, przymiotnik. Przymiotnik od triangle to triangular. W przykładzie trzecim e, szukamy, tutaj taką podpowiedzią jest to, że tutaj jest czasownik modalny. Po czasowniku modalnym bardzo często występuje inny czasownik w formie bezokolicznika. Zatem musimy ze słowa danger zrobić czasownik i wstawić go po prostu w formie bezokolicznika, co już jest najłatwiejsze. Ten czasownik to endanger.
I w przykładzie czwartym tutaj chodzi o to, że ten dostęp, ten słaby dostęp do szpitali, utrudniony dostęp do szpitali, e, czy przez ten utrudniony dostęp do szpitali, e, wiele dzieci w krajach rozwijających się rzadko reach, osiąga rzeczownik adulthood. Przejdźmy do następnego zadania. Tym razem mamy do czynienia z zadaniem, które jest dosyć skomplikowane. To znaczy, musimy wypełnić te luki wyrazami podanymi w ramce, ale oprócz tego te słowa muszą być zapisane w odpowiedniej formie gramatycznej. W tym zadaniu możemy wpisać do luki jeden wyraz, dwa wyrazy, trzy wyrazy, tyle wyrazów, ile jest konieczne. Czasami może powstać na przykład strona bierna, co już wymaga użycia więcej niż jednego słowa. W pierwszym, zatrzymajcie filmik. W pierwszym przykładzie prawidłową odpowiedzią będzie reach, tylko w jakiej formie? Otóż mamy tutaj pewną podpowiedź. Widzimy, że przed luką znajduje się przyimek. Bardzo często po przyimku w języku angielskim będzie występował czasownik z końcówką ing. Dlatego poprawną odpowiedzią jest tutaj reaching. W przykładzie drugim prawidłową odpowiedzią będzie słowo hope, tylko tutaj potrzebny jest przysłówek. Hopefully. W przykładzie trzecim prawidłową odpowiedzią będzie słowo wear, z tym, że będzie ono zapisane w stronie biernej. O co tutaj chodzi? Że ta nowa tkanina, new fabric, czyli to it, pomaga utrzymać ciepło i suchość i może być noszona wygodnie przez kilka dni. Być noszona, czyli it can, czasownik modalny, czyli mamy po nim bezokolicznik, czyli be, i do strony biernej potrzebujemy jeszcze czasownika w trzeciej formie, czyli worn, czyli and can be worn comfortably. W przykładzie czwartym e, będzie nam potrzebny rzeczownik. Chodzi o nadmiarowe coś. To nadmiarowe coś może uciec z, tego, z tej, z tej tkaniny, która oddycha. I tutaj chodzi o nadmiar, o to nadmiarowe ciepło. Czyli prawidłową odpowiedzią jest hot, ale z hot, który jest przymiotnikiem, trzeba zrobić rzeczownik, czyli heat. Przejdźmy do następnego zadania.
No, tym razem mm, zadanie, które mm, przysparza maturzystom dosyć sporo problemów. Bardzo łatwo, łatwo tutaj o błąd. Pamiętajcie, że żeby uzyskać pełny punkt za jeden przykład, wymagana jest stuprocentowa poprawność gramatyczna i też niestety stuprocentowa poprawność ortograficzna. Dlatego starajcie się e, też pisać wyraźnie, żeby nie pozostawiać wątpliwości co do tego, e, czy to, to, co napisaliście, to jest na pewno ta litera, która powinna się tam znaleźć. Zatrzymajcie film i spróbujcie to rozwiązać sami. W pierwszym przykładzie mamy taki klasyczny przykład czasu Future Perfect. Chodzi tutaj o to, że w tym czasie w nowym roku, czyli jest tutaj postawiona pewna granica, że do tego momentu w przyszłości Urząd Miasta wybuduje kilka nowych domów. Zatem prawidłową odpowiedzią jest will have built. Future Perfect. W przykładzie drugim mamy do czynienia z dosyć wymagającą konstrukcją strony biernej. Z każdym razem, kiedy macie zrobić transformację i widzicie w zdaniu słowo believe, słowo think, słowo say, słowo consider, zastanówcie się, czy tutaj przypadkiem nie będzie strony biernej, którą buduje się w następujący sposób. The patient is believed i po takiej formie będzie to i bezokolicznik, czyli the patient is believed to i teraz będzie bezokolicznik w formie przeszłej, ponieważ ten pacjent został zakażony tą chorobą w przeszłości. Czyli użyjemy bezokolicznika w formie przeszłej, czyli have i trzecia forma czasownika, czyli the patient is believed to have been infected. Czyli mamy tutaj dwa razy stronę bierną. The patient is believed, is believed to jest strona bierna jedna. To have been infected, został zakażony. Drugi raz w tym samym zdaniu mamy stronę bierną. Dosyć wymagający przykład. W przykładzie trzecim mamy do czynienia z dosyć powszechną konstrukcją, którą um, możemy wyrazić na przykład all you need is i bezokolicznik. W tym przykładzie e, prawidłową odpowiedzią będzie all the dog, ale nie musimy tego the dog powtarzać, ponieważ tutaj już jest to oczywiste, więc napiszemy all it wants is play with you. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj jest bezokolicznik.
W przykładzie czwartym trzeba wykazać się znajomością czasowników frazowych. Tutaj e, zawsze w takim przypadku, kiedy zrobimy transformację z czasownikiem frazowym, e, musimy go, on, on będzie zastępował jakiś czasownik w zdaniu. Tutaj ten czasownik, który chcemy zastąpić, to look alike. Look alike równa się take after. Przypominać kogoś, wyglądać podobnie jak ktoś. Czyli prawidłową odpowiedzią jest Our friends say that our son takes after his grandfather. Kolejne zadanie to tłumaczenie fragmentów zdań. Zatrzymajcie filmik i spróbujcie rozwiązać samodzielnie. W pierwszym przykładzie mamy bardzo ciekawe zastosowanie czasu present continuous. Kiedy coś nas denerwuje w czyimś zachowaniu i to zachowanie się powtarza, jesteśmy tym zirytowani i chcemy dać wyraz tej irytacji, zastosujemy właśnie czas present continuous, nie present simple. Czyli tutaj I can't stand my flatmate, czyli nie mogę znieść mojego współlokatora, on zawsze zostawia te ubrania. W tym przypadku ona. She is always leaving her clothes i tak dalej. W przykładzie drugim, e, no tutaj bardzo istotne jest to, żeby wiedzieć, jak jest po angielsku zanim. Zanim to until, czyli we had been driving for almost five hours until we stopped to buy some petrol. Po prostu. We stopped to buy. Czy można napisać uh, until we stopped buying? No nie można, bo to by znaczyło, że zanim skończyliśmy kupować. Nie chodzi o to, żeby skończyć kupować, tylko żeby zatrzymać się, żeby kupić. Tutaj uważajcie, bo e, po czasowniku stop, jeżeli użyjecie formy ing, to będziecie się odnosić do czegoś, co przestaliście robić. Jeżeli po czasowniku stop użyjecie formy to z bezokolicznikiem, będziecie mówić o tym, że zatrzymaliście się, żeby, to, żeby coś zrobić. I tu jest właśnie tak w tym przykładzie. W przykładzie trzecim, no, dosyć wymagający przykład ze względu na ten przyimek of. No normalnie byśmy powiedzieli some religions forbid eating pork. No ale jest of, więc to nam blokuje użycie tego eating. Zatem musimy to of z czymś połączyć. Prawidłową odpowiedzią jest tutaj forbid the consumption of pork.
W przykładzie czwartym mamy klasyczny przykład inwersji. Otóż e, zdanie zostało rozpoczęte w dosyć nietypowy sposób. Tutaj autor zaczął zdanie od never, przez co położył nacisk na to słowo, które jest ono tutaj w tym zdaniu bardzo ważne, przez co jesteśmy zobowiązani do użycia inwersji. Czyli teraz musimy się zastanowić tylko nad tym, jaki czas gramatyczny trzeba zastosować. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że będzie to present perfect, czyli never before have I read. Ale po przeczytaniu kolejnego zdania widzimy, że tutaj nie mamy odniesienia do teraźniejszości, tylko do przeszłości. I knew. Więc mówimy tutaj o rzeczach, które wydarzyły się przed tym zdaniem, przed tym czasownikiem knew, czyli w zaprzeszłości. Czyli prawidłową odpowiedzią będzie tutaj czas past perfect, nie present perfect. Czyli poprawna odpowiedź to never before had I read. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że taka formuła jest dla Was atrakcyjna i rzeczywiście pomoże Wam zrozumieć pewne kwestie gramatyczne lepiej, albo zwróci Waszą uwagę na braki, które jeszcze macie i na rzeczy, które jeszcze musicie powtórzyć. Jeżeli tego rodzaju współpraca Wam się podoba, dajcie o tym znać w komentarzu, łapką w górę czy subskrybując kanał. Jeżeli spotka się to z Waszą pozytywną reakcją, to na pewno będę nagrywał kolejne tego rodzaju filmy. Tymczasem ja bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia.